Siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić hodowlę królików mojego kolegi. Liczy ona 19 sztuk. Tutaj są młode z samicą. Wyciągnęliśmy. Tutaj jest gniazdo. Tutaj kolega pokaże. Młode.
O takie.
O takie są już.
To jeszcze pokażę jednego, takiego całego białego.
O, <laughs> wypadł.
O tak.
O. Tutaj ma samicę, ich matka. W tym gnieździe jest 9 sztuk. Ta ich matka jest. Tutaj są samczyki na sprzedaż. Jak ktoś by chciał, no to niech się zgłasza. Niech pisze w komentarzach. Dobra. Tutaj jest samica. Jest zakocona. Zamkniemy. Tutaj są 4 samiczki. Są na sprzedaż. O, pokażę. 5 samiczek. 15 zł za sztukę. Piszcie też w komentarzach. Tutaj zamknę. Dobra. I tutaj jest samica. Już tu otworzę. Samica zakocona. Miesza jest bardzo ładna. Tutaj ma wodę, kaszę. Zamkniemy. O. Tutaj jeszcze są klatki. I z tyłu wam pokażę. Stąd tak wylatuje mocz. Tak specjalnie zrobione. Klatki są zrobione z płyty OSB. I to jest cała hodowla królików. Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Trzymajcie się.